Cześć Wam. Dzisiaj Wam pokażę, co udało mi się zrobić, co mam do poprawki i co będę robił. Więc tak, zaczynając od początku, to te szafki były pierwsze. Później tutaj na dole łóżko, tutaj nie mam dokończonego tego jeszcze, ale to sobie będę wstawiał na chwilę późniejszą. Jak popodłączam wszystkie przewody, posprawdzam, czy to wszystko działa, wtedy wezmę to już zamknę, żeby był święty spokój. Tą szafkę sobie już wstawiłem, ale tak jak wcześniej mówiłem, odjechał mi tutaj przód 2 cm i przy wstawianiu tej ścianki, no niestety 2 cm mi się nie mieściło. Musiałem to ściągnąć, zdemontować, obetnę to o 2 cm, będzie git. Co tutaj dalej? Jeżeli chodzi o lodówkę, no to jest zamontowane, wszystko ok. Też do dokończenia. Z kuchnią miałem problem. Kuchnia jest w ogóle tutaj oryginalnie mocowana była, że ona się trzyma w sumie na krawędzi blatu i na krawędzi tutaj tego blaciku, co jest przykręcony do tej ścianki. I ona praktycznie sobie wisiała. Tam na dole zrobiłem spornik, także w tym momencie jest podparta. No w ogóle z kuchnią miałem trochę problemu, żeby to ustawić. No ale na chwilę obecną wygląda tak. Tutaj to wszystko mi się udało wyczyścić. Tam z tyłu malowałem to wszystko, oczyściłem, malowałem. Szybę jeszcze będę musiał zamontować, ale to muszę sobie dojechać do szklarza i żeby mi to dociął. Tutaj mam tą górną półkę właśnie, która idzie tutaj nad kuchnię. Szafa. Front od szafy już mam zrobiony. Tylko no nie malowałem jeszcze, dopiero jak będę miał kilka tych frontów porobione, to wtedy będę malował. Jeden sobie zrobiłem jakiś front, nie wiem, do tej szafki czy do tej, do którejś z tych szafek sobie zrobiłem, ale to będzie później. Tutaj co dalej? Dalej mamy, kurde. Dalej mamy umywalkę. Umywalkę udało mi się doczyścić. Szczerze Wam powiem, że to czyściłem rozpuszczalnikiem. Najpierw sobie zrobiłem próbę od spodu, czy czasem nie będzie rozpuszczał. Nie wiem, nitro albo do... Kurczę, jakiś rozpuszczalnik. Albo nitro, albo do usuwania klei. Któryś z tych. I fajnie naprawdę to wszystko schodziło. Dużo czasu zeszło mi z drzwiami, ogólnie z tą przednią ścianą do łazienki. Drzwi najpierw musiałem odczyścić, okleić sobie ranty.
To znaczy najpierw przykleiłem sobie tutaj z tej strony, przykleiłem wykładzinę. Tak to wyszło. Później sobie przykleiłem rancik, obrzeże. Obrzeże sobie obrobiłem i na samym końcu przykleiłem dopiero okleinę. No i drzwi się prezentują coś takiego. No, łazienka jest skończona w 80%, można powiedzieć. Jeszcze zostało mi jakieś tam rzeczy do silikonowania. Tam z kibelek muszę sobie odkręcić z powrotem i zasylikonować, bo oczywiście myślałem, że dojdę, ale no nie udało się niestety i nie dojdę, więc dobrze go nie montowałem na stałe. Muszę odkręcić tam sobie 4 śrubki, wyciągnąć go, obsylikonować tutaj dookoła, to znaczy tamtą ścianę tylną i tutaj dojechać. Więc to tak wygląda. Ten panel udało mi się też oczyścić. Tu jest przyżółknięte dosyć mocno. Nie wiem, zobaczę, może to wezmę wodę utlenioną, kupię 18 albo 35%, jak mi się uda. Ten cały parawan do zamykania, z nim trochę walczyłem. Też był cały zasyfiały, cały, czy to było wszystko czarne. Szyby udało mi się dopolerować, czyściłem to papier chyba 800, później 1500, 2000 i na końcu polerka, pasta polerska, polerka wypolerowałem. Natomiast jeżeli chodzi o ramy, odkręciłem, rozkręciłem to wszystko, zdemontowałem, odczyściłem, zmatowiłem i pomalowałem. No i tak to wyszło. Myślę, że nie jest źle. Jakoś to w miarę wygląda. Te obrzeża tutaj, które... Nie wiem, czy będzie teraz coś widać. Może tu? Też lipa. No coś tam widać. Te obrzeża tutaj. Kupiłem co? Nie mogłem dopasować w ogóle uszczelki, bo teraz to ma... Tak to bym może wcisnął tutaj 12. Uszczelkę taką pod prysznic, które idą. Ale w tym momencie jest około 15 mm i nie mogłem nic znaleźć, ale znalazłem w końcu, żeby to zamaskować, listwę wykończeniową do karton gipsów. Idealnie nachodzi na to. Nie mam tutaj kawałka. Miałem, ale nie mam. Po prostu wezmę sobie, dotnę tylko pod kątem, sobie podocinam to wszystko, powkładam. Wezmę to też na jakiś klej, delikatnie złapę. I powinno trzymać. Ściana przykręcona. Tutaj jeszcze muszę wstawić listwę narożną.
A dzisiaj się biorę za, tylko nie wiem czy tą, czy tą, którąś z szafek tych górnych będę montował tutaj i później tutaj. To sobie poskręcam i może mi się uda jeszcze z łóżkiem, ale nie wiem, czy się wyrobię czasowo. Tą jedną mam gotową. To jest na tą stronę. Tutaj też mam gotową, tylko nie mam jeszcze spodu obklejonego, ale to jest spód okleić, to jest chwila, moment będzie. No i tak, szafkę jedną mam gotową, tutaj jeszcze jeden kawałeczek idzie, który muszę obkleić i to będzie wszystko. Zostały mi dwa takie narożniki tutaj, które idą w tą stronę, takie zaokrąglone jeden i drugi, takie półeczki. To muszę zrobić. I tutaj mi zostały, tutaj idą chyba raz, dwa, trzy. W pierwszym filmie tam którymś to będzie widać, o które chodzi mi. Tutaj też muszę te trzy okleić i to będzie wszystko. No i na razie tyle, no. Biorę się za jakąś robotę. Coś do przodu może się pchnie. Ok, tak to wyszło. Zajęło mi to 50 minut. Montaż tych szafek. Powiem wam, że masakra. Tak to wygląda w środku. Fajnie się to trzyma, mocno. Raczej się nie urwie. Czy teraz łóżko chyba będę musiał poskręcać? Bo wiem, że tutaj idzie ścianka taka podwójna. Tylko czy tu jest przerwa? Muszę sobie zobaczyć na tych poprzednich filmach, co kręciłem, jak to wygląda, ale nie wiem, chyba się wezmę teraz w tym momencie za łóżko, także może sobie skręcę łóżko, będzie trochę więcej widać. Ok, tego łóżka na razie nie będę skręcał, nie będę przykręcał, bo nie wiem, może centymetr w tą, może centymetr w tą, więc to sobie zostawię. Muszę najpierw wyczyścić stelaż łóżka. Dopasować sobie łóżko, żeby to wszystko się zgrało i dopiero sobie wtedy przykręcę tutaj te ścianki. Ale teraz jak tutaj widzę, to mogę sobie przykręcić tutaj od dołu. Idzie taka podwójna ścianka w te kable po środku. Mogę sobie to zrobić i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, co to może, co będzie można robić dalej, bo tak jak mówię, no tutaj to sobie mniej więcej dopasowałem.
Ale nie wiem, gdzie dokładnie to mam przykręcić, bo no wiadomo. Mniej więcej na gumolicie sobie zaznaczyłem wcześniej, jak odrysowałem od tego starego miejsca, w których idą te ścianki. Ale to się mogło pozmieniać i tak jak mówię, na centymetr w tą albo w tą i później tam mi coś nie będzie pasować, także najpierw sobie wezmę, wyczyszczę ramę, przyłożę ramę, przykręcę ramę, ramę tam mam poznaczone w które miejsca, więc ramę sobie przykręcę, dopasuję, dokręcę to. Inaczej no bez sensu, bo nie będę tego po prostu wiercił, nie wiadomo ile razy przewiercał, robił dziur. Teraz sobie wstawię tutaj tą ściankę, która idzie, ta podwójna. Minął tydzień od ostatniego nagrania, co robiłem, co mówiłem, że muszę tam sobie porobić co nieco. I po tygodniu co? Udało mi się... Zresztą pokażę wam, co mi się udało. Więc tak, ten stelaż, który mówiłem, że sobie muszę najpierw wstawić łóżko, żeby dopasować sobie tą ściankę. Wyczyściłem, pomalowałem. Tego jeszcze tutaj nic nie skręcałem. Wczoraj miałem trochę więcej czasu, więc sobie wszedłem tutaj, ale sprawdzałem sobie elektrykę w ogóle, czy wszystko działa, czy żeby bez sensu, że później to wszystko pomontuję, a okaże się, że coś nie działa. Więc tak, piecyk działa, wszystko ok. Tutaj elektryka działa, wszystko praktycznie w 100%, prócz pompki w kibelku i zasilania 12 V. Z 220 nie mam tego zasilacza. To znaczy zasilacz był, ale jest skopcony, coś tam się zjarało, jakieś rezystorki, nie wiem co, jakieś pierdoły. Zawiozę to do elektryka, niech elektronika niech to zobaczy. Jak się nie uda, wezmę, kupię po prostu jakiś zamiennik. On tutaj wchodzi oryginalnie, jest mocowany tamtym czarnym przewodem, się wpina, tu się wpina i wszystko powinno działać, ale nie działa. Teraz 12 V, żeby mieć, jest tylko z akumulatora. Nie ma ładowania z sieci, więc no trochę lipa. Zobaczę, ile on mi powie za naprawę tego, czy w ogóle to się robi się, czy się nie robi. Zobaczymy. Lodówka chodzi na 230. Chodzi na 230, chodzi na gazie i nie chodzi na akumulatorze, ale nie wiem, czy ta lodówka, ona ma chodzić, wyświetla się jakiś błąd 10, czy ona ma chodzić po prostu po podpięciu do samochodu, czy pobiera po prostu sobie z akumulatora tego, który jest w przyczepie. No tego nie wiem, zobaczę. W tym momencie na gazie załączyła się i śmiga.
230 tak samo. Zobaczę sobie, do ilu ona schłodzi. Wrzuciłem sobie termometr. Na termometrze jest 10-14 stopni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po jakimś tam czasie. A jest godzina, która? 9:24. Kuchnia chodzi. Odstrzała. Piekarnik tak samo działa. Jedynie co nie działa, to nie działa też odstrzała. Tutaj nie działa ten opiekacz, który to było, to chyba. To znaczy ona się odpala, ale coś lipa. O, załapał. Puszczam. Jak puszczę, to po prostu się wyłącza. Gdzieś prawdopodobnie, nie wiem jak to się nazywa, ale może się to odpięło. Kabelek od tego, jak to się nazywa? To ustrojstwo, co łapie temperaturę i trzyma, podtrzymuje. Może się to odpięło, ale nie chce mi się tego po prostu już nawet tam rozbierać i zaglądać. Także już sobie będzie tak jak jest. Nie, raczej się tego nie będzie używać, bo będę montował mikrofale, także okej. No i dobra, no co, tutaj włączyłem ten piec na prąd, działa. Tym się przełącza. A to może później kiedyś zrobię opis, co w ogóle jest tutaj. Boiler na gaz. Drugą stronę na 50. I tak samo. To na razie jest stare, ale będę sobie to dowycinał jakoś z pleksji. Chyba sobie wytnę cały ten panelik. No i tyle, no co, no biorę się dzisiaj za składanie tego wszystkiego ustrojstwa do kupy, skręcanie. Chcę to dzisiaj mniej więcej jak najszybciej. No chcę dzisiaj jak najwięcej zrobić, bo to jest kurde, już jest który czerwiec, a jestem w czarnej tym, no. Dobra, biorę się za skręcanie. Nie wiem, czy będę wam pokazywał, jak to skręcać śrubkę, jak przykręcić do płyty, bo to bez sensu. Pokażę wam całości później, jak to będzie już skręcone, jak to wygląda i tyle. Bo tak jak mówię, no nie ma sensu pokazywać wam, jak śrubkę przykręcam, bo chyba każdy umie śrubkę przykręcić. Dobra, to zobaczycie sobie później, jak to będzie wyglądać.
Dobra, na dzisiaj koniec. Pokażę wam, co zrobiłem i powiem, co będę robił jeszcze następnym razem. A więc tak, przykręciłem sobie całą tą górną, od góry do dołu. Całe łóżko skręcone na gotowo. Rury od nawiewu puszczone, piecyk przymocowany, tylko jeszcze osłonę muszę poprawić sobie. Tutaj tą górną szafkę tak samo, gotowa praktycznie, tylko jeszcze tutaj jakaś półka jest gdzieś, mam tą półkę, muszę poszukać. Ten kabel od mikrofali jest na gniazdo. Tutaj będzie mikrofala. Tamtą plątaninę kabli jeszcze sobie muszę jakoś to uporządkować. No i dół cały skręcony na gotowo. Tutaj jeszcze idą jakieś trzy półeczki chyba tutaj, ale nie jestem pewien. Nie mam ich jeszcze gotowych w ogóle. No i tak to wyszło. No. W tym momencie to już tak wygląda, także już w przyczepie robi się trochę więcej miejsca. Nie ma tyle klamotów. Z drugiej strony bałagan, ale to tak wygląda. Listewki na stelaż, ale to sobie zrobię później, jak przykręcę fronty. W następnym filmie nie wiem, co będę robił, ale coś tam będę robił. Więc tak, w kolejnym filmie nie wiem, co jeszcze będę robił dokładnie. Albo montaż mowera, ale to chyba sobie zostawię na koniec. Albo będę miał okna do wycinki. A co jeszcze? Albo uszczelki w oknach. Albo fronty. Bo to jeszcze mam do zrobienia. Więc który jakiś odcinek będzie z tych, to znaczy będą wszystkie odcinki, ale co będzie w kolejnym, to jeszcze nie wiem. Zobaczę, jak to będzie wszystko mi szło. Na razie tyle. Trzymajcie się, do następnego.